Siemaneczko, witam wszystkich na odcinku na kanale z G4, to sobie dalej event Haunted Shelter, czyli nowy evencik na stronce dany przed Halloween. Testowaliśmy sobie już dwie skrzynki Help Me i Haunted Hospital, także dzisiaj Mental Break za 20 zł. Zaraz sobie zobaczymy, co tutaj w tej skrzynce jest, ale zanim to, to oczywiście kodzik promocyjny LookaSS daje wam 5% bonusu do doładowania i skrzynkę Milspec na start. Teraz otrzymujecie 10%, bo jest taka promocja, która z tego co wiem ma być już na stałe. Także zobaczymy, czy oni po prostu może zamiast tutaj to zmienić, to przy użyciu kodu będzie tutaj 10% bonusu. Ale zobaczymy, jak oni to rozwiążą. Otworzymy sobie Milspeka oczywiście. Wrzuciłem wam prezencik. Zaraz wam pokażę. Tutaj widzicie powiadomienie. Co nowego, ale widzę, że dzisiaj ładnie Digielek za 2,36, także to całkiem ładnie tutaj oddało. Jak widzicie, dodali też kolejny taki poboczny evencik na 26 dni, Bloody Skins i mamy tu nawet Santiago, także pozdrowienia dla niego. Borg dostał kosą w głowę. Santiago troszkę wygląda, jak był zaćpany, ale no cóż, nie oceniam, tak? Fajnie, że tutaj się pojawił. Z tego co wiem, to jest on tutaj za 16 zł, ta jego skrzynka. Oczywiście będziemy ją testować, obiektywnie oceniać, tak? Także no, otworzymy sobie dzienną skrzyneczkę, bo jeszcze dzisiaj nie otwierałem. Zobaczymy, czy nie trafię tutaj tych dwóch czerwonych skinów, które są już o wiele droższe, no niestety. Mac 10 Discotheque za 14 zł. <clears throat> Idziemy sobie do skrzynek Expa. Nie będę otwierał diamentowej, ale pokażę wam, co jest na przykład w platynowej. Na przykład mamy tutaj kosę, rękawiczki, Print Streamka i tutaj 5-7 na Angry Mob, także no ciekawie. Te dwa skinki, ten Angry Mob jest pewnie droższy niż ta kosa. Chociaż nie. Chociaż? Trzeba by było to przeanalizować. Ale no, na pewno będą też to zmieniać, podmieniać te skiny tam na jakieś inne. Albo po prostu nie będą możliwe do wypłaty i trzeba będzie <laughs> użyć Exchangera. Także no, dalej jesteśmy tutaj w tych wielkich zmianach. No jest 28 aktualnie, jak nagrywam ten materiał i jak wy go widzicie. Także jeszcze te kosy, które powstały podczas tych zmian, nie weszły na rynek. Trzeba poczekać. A my sobie otwieramy <clears throat> pierwsze trzy skrzynki i zobaczymy w sumie, co tutaj mamy. Jakiś dziwny mak, którego nie kojarzę. No, ale nie jest on zbyt ważny, bo jest tani. Także zobaczmy, mamy 21% na 5-7, tutaj na beretki 16, ten mak 14, 700 i 4 Glock. I tutaj mamy profit, profit, profit. Tutaj jest impostorek w postaci G31SG. No i potem już jest świetnie. Czyli muszę uważać na to G31SG.
A tak poza tym to klasa. <clears throat> Jest kartelek. Stanie pewnie field tested. Skret. Okej, no field tested kosztuje więcej, chyba z 4 dyszki prawie. Także no już by było naprawdę fajnie. Ale jest Galilek, jest Galil, jest AWP, 55 zł. No, prawie na plus, prawie na plus. Tutaj lekki minus po tym otwarciu. Zaraz wam jeszcze pokażę oczywiście, co tam dodałem do was dla prezentów, bo no, po prostu jeden użytkownik otrzymał go, jeden widz, pochwalił się na Discordzie, że go odebrał. Także ja oczywiście od razu odrzuciłem wam kolejny, żebyście mogli sobie go odebrać przy wpłacie. Jak wpłacając moim kodem te minimum 14 zł, to macie szansę na otrzymanie każdego z prezentów, ale jak nie otrzymaliście od razu, a wpłacaliście na przykład blikiem czy przelewem, po prostu wszystkimi innymi formami poza jakby skinami, no to niestety w tej wpłacie tego prezentu nie otrzymujecie. Z tego co wiem, ten widz właśnie otrzymał tego skina <clears throat> po tym, jak mu zeszła skarbonka. Czyli nawet nic nie wpłacał, tylko mu ta skarbonka zeszła i przy okazji dostał jeszcze skina, także całkiem nieźle. Fajna tutaj niespodzianka dla niego. A to i całkiem nieźle dropi. Teraz mamy TK za 25. I testy za 25 zł, ciekawa cena. Wydawało mi się, że troszeczkę droższy jest ten tek. W takim stanie, a to jednak tylko te 25 zł. <clears throat> Wleciał mi ten akacz. Oj, wlatuje ponownie. Dość świeży skin, a no jak widać zbyt dobrej ceny nie ma. A jest spoko, mi się podoba osobiście ten skin. Często te berety wlatują. I lecimy oczywiście dalej. 225 klientów za otwarcie trzech skrzyń wlatuje. Jest USP Blueprint. 53 zł. No, to jest chyba jeden z lepszych trafów, chociaż chyba, czy ja trafiłem tego Famasa? W pierwszych otwarciach jakoś? Oj, Mach 7. Aż muszę sprawdzić. Tak, trafiłem go. Dobrze mi się udało. Czyli najdroższe, co mi wyleciało, to ten Famas. Mamy tu jeszcze szansę, ponad pół procenta szansy na Digla. Też pół procenta, nawet lekko więcej niż pół procenta szansy na tą MK Atomic Alloy też jest fajna. No tylko w stanie well worn raczej będzie wyglądać średnio. Jest to naprawdę bardzo ładny skin, ale no na nim widać doskonale te zużycie, jeżeli chodzi o float.
Ucha, pierwszy raz mi wyleciało potrójne niebieskie. Bo tak to całkiem nieźle oddaje. Skrzyneczka. No i na plus teraz ponad dyszkę. No i fajnie. Teraz raczej nie będzie na plus, albo minimalnie na plus? Minimalnie, nie. Tu jest 60. Przez chwilę wiedziałem, że mam, myślałem, że jest 60 i 44 grosze, ale nie, nie, nie. Dyszki zabrakło. Dyszki zabrakło. Jest Trigon. 53 zł za wszystkie skiny. Ten niestety przeleciał. Szkoda, szkoda. Może przejdźmy sobie do kontraktów. Przejdźmy sobie do kontraktów, ale zróbmy sobie od najtańszych. A tutaj widzę, że dużo 5-7 Flame Test. Ale 3,20. I tak się udało zbierać. No jest naklejka Sergiej za 3 ziko. Zwykła. Żadna folia, żaden brokat. Tylko zwykły Sergiej. O i znowu Aztek. Mam coś szczęście do tego skina. Okej, jest G3, SG1. To jest ten skin, na którego miałem uważać. No i widać, 3 mi wyleciały. Nie, 2 mi wyleciały, bo ten jest z kontraktu teraz. No dobra, zróbmy sobie jeszcze z tych 4 skinów. 13 ziko. Okej, jest naklejka Tamara Holo. Spoko, no ale niestety nie na plus. Jeszcze mogło być lepiej. Ale ogólnie skrzyneczka fajna. Nie była zła. Z tych trzech chyba najgorsza była ta najtańsza. Najmniej oddawała. Te dwie lepsze. Zdecydowanie. Zobaczymy, jak będzie następnymi. Także dzięki za oglądanie. Łapka w górę, sobie komentarz. Widzimy się w następnym materiale. Cześć, pa, yo.